Konferencji prasowej po meczu Warta Poznań - Chojniczanka Chojnice jeden do zera dla gospodarzy, bramka Marcela Zylli. Z nami są trenerzy obu zespołów, trener gości Marek Brzozowski i trener Warty Maciej Tokarczyk. I poproszę najpierw o komentarz do dzisiejszego meczu trenera gości.
Dzień dobry. Na wstępie gratulacje dla, dla drużyny gospodarzy za, za zwycięstwo, ale też za kapitalną rundę. Krótko o meczu. Na pewno jakby duże rozczarowanie, myślę, że naszą postawą, bo to e, tak jakościowo to był chyba nasz najgorszy mecz w ostatnich tygodniach. E, dużo wiedzieliśmy o przeciwniku, o tym, że, że to jest najlepszy zespół w tej lidze, jeśli chodzi o fazę przejściową. E, I tak naprawdę nie z tych informacji, z tego, nad czym pracowaliśmy, niewiele korzystaliśmy. E, natomiast w piłce też tak jest, że nawet jak się gra słabszy mecz, to można go wygrać, bo my stworzyliśmy sobie cztery stuprocentowe sytuacje e, i tacy doświadczeni zawodnicy, jakich posiadamy, powinni to zamienić na bramkę i pomimo słabszego meczu mogliśmy stąd dzisiaj wywieźć punkt, trzy punkty i powiedzieć, że, że też po słabszym meczu można, e, można wygrywać. Tak się nie stało. Mm, Kilka tygodni temu byliśmy w fatalnej sytuacji, mm, ostatnio w trochę lepszej, natomiast to, ta dzisiejsza porażka e, daje nam informację, że na wiosnę będzie, będzie jeszcze trochę trudniej. Natomiast nie poddajemy się, ja wierzę w tą drużynę i słabsze dni też e, mogą się przytrafić każdemu. Mm, Natomiast wiem, jakim potencjałem dysponujemy i e, przed nami jeszcze czwartkowy mecz na, można powiedzieć, że na deser w Pucharze Polski, do którego musimy się też e, przygotować i, i potem już myśleć o tym, co nas czeka na wiosnę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i o komentarz poproszę trenera Warty.
Dziękuję za gratulacje. Ja ze swojej strony zacznę od tego, że wiedzieliśmy, z jakim zespołem dzisiaj gramy, z jak rozpędzonym zespołem. Po tej zmianie na stanowisku trenera Chojniczanka zdecydowanie odżyła. E, idzie w troszkę innym kierunku niż, niż poprzednio i ten potencjał zawodników był, był widoczny bardzo mocno w ostatnich e, tygodniach. <clears throat> Natomiast z perspektywy całego meczu oczywiście mam zgoła inne spostrzeżenia niż trener, wiadomo, no bo, no bo oceniam to poprzez patrzenie na mój zespół. Uważam, że e, sytuacje, które stworzyły Chojnice, to przede wszystkim po naszych, naszym błędnym rozpoznaniu sytuacji, tak jak Filip Jakubowski, gdzie, gdzie powinien uwolnić piłkę e, i, i, i stracił na przykład. Natomiast dla mnie najistotniejsze jest to, jak nasz zespół zareagował po poprzednim spotkaniu, gdzie my z Unią Skierniewice, to był pierwszy mecz, gdzie tak naprawdę nie byliśmy sobą, nie zagraliśmy według naszych wartości, tożsamości, D N A, co oczywiście również się może zdarzyć. Natomiast my bardzo dużo rozmawialiśmy o tym, że ten kolejny mecz, jeśli yy, Jeśli jakby okaże się, że jesteśmy dojrzałą drużyną, to my musimy dać dzisiaj odpowiedź. I tą odpowiedź daliśmy. W pressingu dobiegaliśmy do, do przeciwników, zamykaliśmy piłki, zbieraliśmy drugie piłki, napędzaliśmy swoje, swoje ataki. Uważam, że zdecydowanie wcześniej powinniśmy ten mecz zamknąć, bo, bo już na wstępie drugiej połowy Filip Waluś miał sytuację, potem słupek Tondiego na, na pusto, później jeszcze wejście w pole karne, fazy przejściowe, Marcel Zylla dużo, dużo uderzeń oddał, także e, finalnie wygrywamy. Uważam, że zdecydowanie zasłużenie. Jestem dumny ze swojego zespołu za ten mecz, jak i za całą rundę, bo, bo my uwierzyliśmy tutaj w ten proces i mimo trudnego początku, te sześć spotkań, gdzie, gdzie byliśmy bez, bez zwycięstwa, dalej szliśmy konsekwentnie w jednym kierunku i, i bardzo się cieszę, że mamy taką społeczność, która w to wierzy. Mówię społeczność, bo to nie tylko zespół, przede wszystkim piłkarze i sztab, ale, ale również prezes, również właściciel, również wszyscy pracownicy klubu i, i, i to jest bardzo ważne. Teraz udajemy się na odpoczynek, myślę, że zasłużony, a od stycznia, od stycznia znowu będą emocje i, i będziemy budować ten zespół dalej.
Dziękuję bardzo i to jest moment, żeby można, żeby można było zadać pytanie. Proszę bardzo.
Szymon Lipiński, Piłkarskie Nowiny. Panie trenerze, tutaj pytanie do trenera gości. Tak pół żartem, pół serio chciałem zapytać o struny głosowe bramkarza, bo yy, tak obserwując postawę pana zawodnika, to muszę przyznać, że bardziej żywiołowego bramkarza na arenach Betclic drugiej ligi jeszcze nie widziałem niż pana bramkarz. Pytanie, pytanie jak jego struny głosowe po meczu, czy...
To myślę, że to pytanie do bramkarza, nie do mnie.
Ale rozumiem, że można z nim się normalnie komunikować, nie stracił głosu.
Tak, żyję.
Dobra. Natomiast jeszcze pytanie do trenera Warty, tak przy okazji, tutaj już bardziej poważnie. Czy trudniej było zmotywować zespół właśnie po tej porażce, o której pan wspomniał z Unią Skierniewice, czy, czy właśnie trudno było wpłynąć na, na zespół, bo dzisiaj znowu było widać tą energię, którą widzieliśmy praktycznie przez całą rundę. Jak duży proces pan jako trener musiał wykonać, żeby, żeby ten mecz jakby z głowy wyrzucić z Unią Skierniewice?
Myślę, że zmotywować nie było trudno, natomiast należało tym odpowiednio zarządzić i tak jak się zarządza sukcesem, tak i trzeba zarządzić porażką i my po tej pięknej serii piętnastu meczy bez, bez porażki przegraliśmy i być może mm, na pewno popełniliśmy jakieś błędy, które spowodowały, że, że ta porażka przyszła wcześniej niż, niż tego chcieliśmy. My też oczywiście sobie te błędy zdefiniowaliśmy. Natomiast ja widziałem od początku, kiedy przyszliśmy po meczu z Unią do klubu, ludzi, którzy, którzy rzeczywiście chcieli Nie powiem, że zamazać plamę, bo to też jest, ja uważam, że to jest sport i w, i w piłce nożnej można wygrać, jak i przegrać i to nie jest, nie jest nic złego. Natomiast chcieli jakby w kolejnym meczu już zagrać na swoich zasadach i to było widoczne w całym tym mikrocyklu, mimo że mikrocykl był piekielnie trudny, bo nie weszliśmy na naturalną nawierzchnię ani razu, trenowaliśmy na sztucznej płycie, która była bardzo śliska, też baliśmy się o, o, o urazy, natomiast było w nich widać taką chęć, e, ambicje i, i realizację tak naprawdę planu na, na spotkanie z Chojnicami, więc e, myślę, że to nie kwestia motywacji, ale, ale raczej mm, takiego nastawienia i, i chęci po prostu wrócenia na zwycięską ścieżkę, ale przede wszystkim grania na własnych zasadach.
Dzień dobry, Michał Polek, Sportowy Poznań. Ja mam pytanie najpierw do pana trenera a propos tych mankamentów, które pan wyróżnił w grze swojej drużyny. Jakie w szczególności są to mankamenty? Bo tak z perspektywy trybun mówi pan o tym, że nie zaprezentowaliście się na tym właściwym poziomie jakości, ale z perspektywy trybun wyglądało to tak, jakby Warta właśnie sprawiła, że, że tej jakości zabrakło. Jakie ma pan ewentualne zastrzeżenia co do gry swoich podopiecznych?
No, myślę, że mogliśmy w troszkę bardziej pragmatyczny sposób mijać tą, te czoło pressingowe i o tym też rozmawialiśmy w przerwie, że, mm, że przeciwnik podchodzi, że nawierzchnia jest trudna, że, że ciężko nam się z tego wychodzi, ciężko nam się dostać do trzeciej tercji. E, I tutaj nam tego zabrakło. Wcześniej gdzieś poruszaliśmy się między strefami bardzo dobrze. E, Dzisiaj to utrzymanie było słabsze, też agresywnie nastawiony przeciwnik, bardzo, bardzo blisko w kontakcie. Mm, Sędzia też pozwolił na to grać, ale to jakby tutaj na, to nie miało żadnego, na, żadnego wpływu. E, I myślę, że ogólna taka dyspozycja wszystkich zawodników, gdzieś tam te dziesięć do piętnastu procent nam, nam uciekło. Nie wiem, z czego to wynika, będziemy musieli to, to przeanalizować, bo mm, jakby dużo wiedzieliśmy o przeciwniku i dużo, dużo w mikrocyklu zrobiliśmy pod kątem, żeby zamknąć tą fazę przejściową, a wydaje mi się, że dzisiaj po prostu mm, ten pokarm, którego Warta potrzebowała, my ten pokarm daliśmy i bardzo dobrze z tego e, tutaj gospodarze korzystali, więc e, na pewno dużo pracy przed nami, dużo takiej analitycznej. Natomiast pierwsze tempo też nie chcę tutaj e, ani nikogo krytykować, ani e, też bez obejrzenia tego meczu e, wyciągać zbyt pochopnych wniosków, natomiast takie pierwsze odczucie jest po prostu takie, że ta dyspozycja nasza była, e, była słabsza niż w ostatnich tygodniach i tyle.
To miałbym jeszcze też pytanie naturalnie do trenera Macieja Tokarczyka a propos tego, w jaki spo-, dlaczego ta końcówka potoczyła się w tak nerwowy sposób, jakby kibice tego nie chcieli, kibice Warty przynajmniej, bo mówił pan o tym, że wynikło to, wyniknęło to z błędnego rozeznania meczu, ale co w szczególności pana zdaniem wpłynęło na tym, że, na to, że czekały nas no, emocje do, do samego końca?
Po pierwsze to, że nie potrafiliśmy zamknąć tego spotkania, bo końcówkę rozgrywaliśmy na takich zasadach, jakich chcieliśmy, czyli byliśmy w wysokim pressingu, jak mieliśmy piłkę, to nieźle nią operowaliśmy. Natomiast y, mam w głowie szczególnie dwie sytuacje. Pierwsza właśnie ta, o której wspomniałem, po błędzie Fifiego i druga z głowy, nie wiem kto, chyba Szabala uderzał, wykreowana poprzez dośrodkowania. I nastawialiśmy się też na to, że Chojniczanka będzie chciała dużo dośrodkować w pole karne, wykorzystywać tego napastnika, bo po prostu on jest bardzo groźny w polu karnym i mm, to, że my mamy jakiś plan na rozegranie meczu czy końcówki, to jest jedno, ale dwa, też jest przeciwnik, który też ma swój plan, ma swoją określoną jakość i, e, i on też chce zrobić coś dobrego. Ogólnie jestem zadowolony z tej końcówki, poza tymi momentami, gdzie, gdzie mieliśmy troszkę, troszkę nerwów, natomiast uważam, że mogliśmy, mieliśmy ku temu okazję, żeby zamknąć ten mecz po prostu wcześniej i tych nerwów byśmy uniknęli.
Ciekawi mnie też sytuacja Kacpra Szymanka ze względu na to, że ostatnio zasiadł na ławce rezerwowej, wcześniejsze dwa mecze, o ile się nie mylę, spędził pół godziny na boisku, teraz go w ogóle też nie było w kadrze meczowej. Co się dzieje z tym zawodnikiem?
Kontuzja.
Bardzo poważna, niepoważna?
Nie, nie, myślę, że nie jest to poważna kontuzja, znaczy nie jest to poważna kontuzja i, i od stycznia, od stycznia powinien być dostępny.
Czy po ostatnich meczach, bo mówił Pan też wcześniej na konferencjach prasowych o okienku transferowym, czy te potrzeby względem tych środkowych obrońców, czy w ogóle bloku defensywnego, tak jak Pan mówił, zmieniły się? Jeszcze jakich zawodników w szczególności będzie Pan potrzebował?
Nie, no my grając na trójkę to nie jest żadna tajemnica, że potrzebujemy sześciu ludzi, którzy, którzy będą dostępni do gry, no bo tak naprawdę to, że tą rundę rozegraliśmy bez żadnych większych absencji, tylko Lepczyński pauzował za kartki, no to, to jest też duże słowo uznania dla, dla naszych stoperów, bo my chcemy grać bardzo agresywnie, bronić przed polą, polem karnym, przed linią, agresywnie wychodzić w pionie do zawodników, w wysokim pressingu, dostają piłki za plecy, muszą się ścigać. Eee, przepraszam, Awdiejew pauzował, nie, nie Lepa. Eee, natomiast wiemy, że to też jest wszystko tak troszkę na styku, bo było zagrożenie w pewnym momencie, że nam wypadną dwóch lub trzech zawodników w jednym momencie i wtedy, wtedy byśmy mieli duży, duży problem. Na szczęście tak nie było i, e, i wyszło ok, natomiast musimy się przygotować już w okienku transferowym, żeby takich sytuacji unikać.
Czy innych zawodników jakby na inne pozycje?
Na pozycję ofensywną również jesteśmy otwarci, bo przy naszym sposobie pressingu, przy naszym sposobie grania jakby to da nam kolejny wachlarz i też w kontekście takiego zarządzania meczem będzie, będzie istotne. Natomiast środek obrony to jest priorytet.
Czy jeszcze ktoś by chciał spytać? Proszę bardzo.
Dzień dobry, Łukasz Niemiec, Piłka dla Każdego. Mam pytanie do pana trenera Tokarczyka. No też na wstępie chciałbym pogratulować kolejnego zwycięstwa. Natomiast chciałbym tak trochę podsumować tą całą waszą rundę, bo początek mieliście bardzo, bardzo niemrawy, ale jak odpaliliście, no to już na całego. <clears throat> I w tej rundzie mieliście bardzo różne mecze. Potrafiliście odwracać losy meczów, potrafiliście cierpieć w trakcie meczu, potrafiliście wygrywać mecze, w których nie jesteście drużyną lepszą. <clears throat> Czy też potrafiliście też po prostu takie mecze przegrywać. I to wszystko są cechy drużyny, która się tworzy, którą, no powiedział Pan w podsumowaniu tego spotkania, że obraliście pewien kierunek i tą drogą cały czas dążycie. I, i myślę, że to też są cechy drużyny, która no chce wygrywać, tak? Chce być lepsza i chce dążyć do, do tego, żeby, żeby być coraz, coraz lepszą drużyną, coraz lepszym zespołem. Ja nie będę pana pytał o cele na, przysz- na, na ten sezon, tak? No bo wiem, że pan z tego wyjdzie dyplomatycznie. Natomiast <laughs> mam inne pytanie. Czego możemy się po Warcie spodziewać? Czego możemy oczekiwać na wiosnę? I gdyby miał pan coś dzisiaj powiedzieć do kibiców, ponieważ no, dużo ludzi naprawdę pamięta jeszcze, jak nie tak dawno temu Warta grała w P K O Ekstraklasie, a tą rundą trochę rozbudziliście nadzieję no, całej społeczności związanej z Wartą. Także co by miał pan do przekazania kibiców na wiosnę?
Rozbudziliśmy na pewno nie tylko kibiców, bo swoich także. No ja też nie będę, nie będę ukrywał, że jestem pewien, że u każdego z nas pojawiają się myśli o tym, że jesteśmy w stanie awansować i możemy awansować. I mm, mądrością naszą jest to, żeby rozgraniczyć to, że wiemy, że to, że to możemy zrobić, musimy się na to przygotować, żebyśmy w czerwcu nie obudzili się i o, mamy pierwszą ligę, ale nie jesteśmy na to gotowi. I to nie mówię tylko o boisku, ale również o rzeczach związanych z drużyną, z funkcjonowaniem i, i tego typu rzeczami. Natomiast moim zadaniem i też zadaniem piłkarzy, zadaniem sztabu szkoleniowego jest to, żeby to, że wiemy, że możemy to zrobić, żeby nie błądzić w obłokach i po prostu skupić się na konkretnej i rzetelnej pracy, bo to ona nas do tego doprowadzi. My w to bardzo mocno wierzymy i to jest najważniejsze, żeby dalej iść w tym kierunku z dużą pewnością siebie, wiarą i tak dalej, ale również my wiemy, jakie rzeczy sportowe możemy, możemy rozwinąć w tym zespole i e, z których nie jesteśmy jeszcze zadowoleni. I tych rzeczy jest kilka. To nie jest tak, że my jesteśmy gotowym produktem, który, który już jest w finalnej wersji. Nie. I bardzo dobrze i mam nadzieję, że póki tutaj będę, to właśnie będziemy takim, brzydko mówiąc, produktem, który będzie cały czas coraz bardziej wartościowy, coraz bardziej e, się zmieniał, ulepszał i był w takiej fazie procesu, no bo to wtedy jakby powoduje, że, że idziemy do przodu i mamy progres. Także mam nadzieję, wierzę w to, że tego się kibice mogą spodziewać, że będziemy coraz, bar-, coraz lepsi, ale jakby dalej, że będziemy szli dalej w tym określonym kierunku.
Dziękuję.
To jeszcze mam jedno ostatnie krótkie pytanie. Wiem, że trenerzy być może nie lubią tego, tego pytania, ale chciałbym je zadać. A propos zawodnika, który pana zdaniem zrobił największy postęp pod pana pieczą. Czy wyróżniłby pan kogoś?
No myślę, że tak <laughs> jakbym zaczął z głowy mówić, to mógłbym być niesprawiedliwy, bo tych zawodników jest, jest wielu i młodzi, ale też starsi, typu Kamil Kumoch, typu Tomek Wojcinowicz, to jest bardzo duża przemiana w stosunku do poprzedniego sezonu, bo też decyzja, że on tutaj zostaje, po pierwsze jego chęć, ale też to, że jakby my go chcieliśmy, to nie wynikała z, jakby z poczucia jakichś emocji, tylko z dogłębnej analizy wiedzieliśmy, co ma mocne, co ma, co ma słabe i ta jego przemiana jest bardzo, bardzo widoczna. Stebel dał bardzo dużo zespołowi, Kuba Kosiorek, którego nie mieliście okazji zobaczyć w meczu ligowym, to są, to są bardzo ważni zawodnicy. No i gama tych naszych młodych ludzi, którzy się cały czas rozwijają. I jeszcze właśnie troszkę wracając do poprzedniego pytania, uważam, że to będzie nasz największy transfer, że ci zawodnicy się rozwiną, bo mamy na to pomysł, mamy na to zasoby, mamy na to możliwości i to będzie nasz największy, największy transfer.
Czy to wszystko, jeśli chodzi o pytania? Dziękuję bardzo, wesołych świąt i do zobaczenia na wiosnę.
Dziękuję bardzo. Wesołych świąt.